Sprawdźmy, co przewozi. Celnik Timor dostał informację o mężczyźnie, który przyleciał z Istambułu z dwiema dużymi torbami. Dobrze wie, czego się spodziewać. Kupił pan w Istambule ubrania? Tak. Musimy obejrzeć bagaż. Proszę z nami. To na sprzedaż. Dla znajomych i dla mnie, dobrze. Tylko ubrania kupił pan w Istambule? Tak. Przewozi wiele markowych ubrań, nowych i w opakowaniach. Dużo ich jest. Ciekawe, że ubrania są jednakowe. Dla siebie kupujesz różnorodną odzież. Do nas sprzedasz? Dla mnie i przyjaciół? Tak. – Ile pan wydał? – 10 tysięcy lir. – 10 tysięcy? Ma pan rachunki? – Nie zabrałem. – Nie? No dobrze. Nowe ubrania kosztują znacznie więcej. Rozumie pan? – To oryginalne marki? –

Nie kupił ich pan w sklepie Najka. Musi pan zapłacić swój podatek. Nie wiedziałem. 4700 szwedzkich koron. Jeśli to kopię, możemy mieć do czynienia z naruszeniem prawa. Rozumie pan? Do kraju można wwozić podrobione ubrania, ale tylko na własny użytek. Jeśli są na sprzedaż, jest to naruszenie prawa. Celnicy usiłują dowiedzieć się, jakie zamiary ma mężczyzna. Duża liczba jednakowej odzieży wzbudza podejrzenia. Proszę podejść, zajrzę do plecaka. Znajomi zapłacą? Nie. Daj im pan rzeczy warte 10 tysięcy? Zapłacą. Sprzedaj mi pan? Nie. Oddadzą mi to, co zapłaciłem. Podejrzewam, że były tu metki, ale je usunięto. Zaprowadzę go do pokoju, aby sprawdzić, czy ma rachunki. Dobrze. Dobra. Ja wszystko porozkładam. Proszę ze mną. Z panem? Tak, tutaj. Bez rękawniki położę tutaj. Tu są spodenki i koszule oraz całe zestawy tej samej marki. Właśnie. Może zaczniemy je liczyć i układać? Znaleźliśmy to. Powiedział, że to listy zakupów, więc mamy trop. Podejrzewam, że zamierza sprzedać te ubrania. Kwota 4700 koron jest bez znaczenia. Szef zgodził się na konfiskatę jego telefonu. Może zawierać dowody przyszłych sprzedaży. Też tak uważam. To na pewno towar na handel. Identyczne ubrania świadczą o tym, że zamierza sprzedać je klientom. Sporządzę raport i go przesłucham. My poukładamy te rzeczy i zrobimy zdjęcia. Ubrania zostały tymczasowo skonfiskowane. Jeśli właściciele marek wniosą oskarżenie, mężczyzna będzie musiał stawić się w sądzie, a ubrania zostaną zniszczone. Jeśli nie wniosą oskarżenia, zatrzyma ubrania, ale będzie musiał zapłacić podatek, cło i karę. Czeka nas kilka godzin pracy. Musimy spisać protokół i sprawdzić, co tu mamy. Opuści lotnisko bez tych ubrań.